Wielka radość. Myślę, że po wielu, wielu latach udało się, udało się pozyskać wóz dla ochotników Cedr Wielki. Przypomnę, że w zeszłym roku również kupiliśmy dla ochotników z, z Koszwał. Wielka radość. Myślę, że tak jak my wszyscy dzisiaj się zgromadziliśmy, bo cieszymy się i chwała panie prezesie, bo potrafiliście wokół tego zbudować fajny klimat. Klimat takiej rodziny, rodzinnej atmosfery, która dzisiaj jest tego najlepszym wyrazem. Niech służy. Z jednej strony chciałoby się jak najmniej wyjeżdżali, nie wiem, żebyście jak najmniej wyjeżdżali, bo z racji tego życzymy sobie, żeby jednak ani nie było pożarów, ani było nieszczęść na drogach, ale wiemy, że na naszych strażaków możemy liczyć. Dziękujemy. Myślę, że podziękujmy im gromkimi brawami za tą ich codzienną służbę, za to, że możemy liczyć, kiedy nie tylko jest dobrze, ale kiedy jest źle. A dzisiaj jest dobrze. Dzisiaj jest piękny wóz. Yy, czy wymarzony? Chyba tak. <laughs> Ale na pewno są kolejne pomysły, kolejne zamierzenia i myślę, że wiemy, że różnie to wygląda, tych pieniędzy nigdy nie ma za dużo, a tym bardziej teraz, kiedy jest pandemia, kiedy jest inflacja. Ten wóz jeszcze w zeszłym roku, czy Volvo kosztowało osiemset pięćdziesiąt tysięcy, ten już milion sto pięćdziesiąt. Boli, ale jednak trzeba znaleźć te pieniądze. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, przede wszystkim strażakom, dziękuję radnym, którzy wyrazili zgodę na to, żeby te dodatkowe pieniądze się znalazły. Dziękuję.
Jak zwykle pan wójt trochę mnie wyprzedza z tym słowem. Ja w imieniu Rady bardzo gratuluję. Jest naprawdę, to jest kadencja, kiedy kupiliśmy wspólnie z panem wójtem drugi samochód. Jest też przy tym rozbudowa. Dlatego bardzo się cieszę i myślę, że to wszystko dla naszych mieszkańców i nie tylko, bo jesteśmy blisko jednak szybkich tras. Dlatego te bezpieczeństwo jest takie ważne. Jeszcze raz ogromne podziękowania. Dla pana wójta myślę, że oklaski, bo to wszystko też dzięki niemu, że potrafił Radę przekonać, żeby w budżecie gminy znalazły się takie pieniądze. I tutaj panu prezesowi, naczelnikowi i wszystkim strażakom wszystkiego dobrego, żeby jak najmniej wyjeżdżali i żeby auto służyło jak najdłużej.
Ja również chciałbym podziękować strażakom Właściwie tu najwięcej pracy w to włożył naczelnik i prezes, cały zarząd. Bardzo im gratuluję. Wszyscy widzieliśmy, ile tutaj było jeszcze nie tak dawno złomu. Słuchajcie, pieniądze były zdobywane w różny sposób, między innymi przez zbiórkę złomu. Muszę tylko tak nadmienić, że złom, jak strażacy sprzedawali, tam był ponad dwa złote, w tej chwili jest niecałą złotówkę, także wykorzystali. Gratuluję ofiarności. Proszę, proszę Państwa, chciałbym przy, przywitać członka zarządu wojewódzkiego Jarosława Dudkowskiego. Bardzo proszę, kolego.
Ja chciałbym Jarka w sposób szczególny przywitać, bo to jest ten człowiek, który dał znać, że jest łódka do pozyskania z komendy najpierw wojewódzkiej policji, a później komendy, ona przeszła do komendy wojewódzkiej Straży Pożarnej. Dzięki, Jarek.
Chciałbym przede wszystkim w imieniu Zarządu Oddziału Wojewódzkiego, Powiatowego, bo też jestem wiceprezesem tam i oczywiście sąsiedniej gminy Suchy Dąb, z O S P Suchy Dąb też tutaj pogratulować druhom determinacji przede wszystkim, zapału, że temat ruszyliśmy, zdobyliśmy i jesteśmy. I to, co pan wójt powiedział, pani przewodnicząca, że nowe auto, ale słuchajcie, w naszym żargonie to yy, ile wyjazdów, tyle powrotów, a przede wszystkim nowy sprzęt to podstawa, że strażacy dojadą bezpiecznie na miejsce zdarzenia i nie trzeba będzie ich ratować, bo pojechali jakimś złomem. Jeszcze raz gratuluję nowego sprzętu i oby służył jak najdłużej. Nigdy nie zagaśnie.
No tutaj wiele słów już padło, podziękowań. Nie wiem, co mam powiedzieć. No wójt naprawdę się przyczynił. On to zainicjował, że dzisiaj mamy ten samochód. Postawił nam wysoką poprzeczkę, daliśmy radę. Było troszeczkę kłótni przy tym, jak przy każdych takich mm, zadaniach. Kosztowało nas to wiele. Najbardziej rodziny nasze ucierpiały w tym wszystkim, ale pokazaliśmy, że determinacja, wytrwałość, upór prowadzi do takiego finału, jaki tutaj możemy dzisiaj obejrzeć. W firmie, w której odbieraliśmy samochód, mieli nas dosyć. Nikt tak nie odbierał do tej pory auta jak my.
Nawet dzisiaj jeszcze rano były poprawki robione. Ale udało się, udało się szczęśliwie, bezpiecznie dojechać i mam nadzieję, że te auto poprawi bezpieczeństwo naszych druhów strażaków w działaniach. Będziemy mogli wykonywać więcej zadań, które z roku na rok jakby przybywa nam. No i będzie służył mieszkańcom. Dziękuję.
Ja również chciałbym podziękować jednostkom, które nas wsparły dzisiaj, bo bez nich to święto tak nie byłoby super. Dziękujemy Wam za przyjazd. Dziękujemy wszystkim Wam, którzy nam wsparliście. Dziękujemy sponsorom, dziękujemy Urzędowi Gminy. Warto też wspomnieć, że dostaliśmy fundusze z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, dostaliśmy fundusze z Orlenu, z Lotosu, dostaliśmy z pieniążki z firm, które działają tutaj na terenie, ale też spoza gminy też nas wsparły. Zbiórka złomu, wielki finał jest dzisiaj. Dziękujemy wszystkim, którzy nas wsparli. Tak nie przedłużając, jeszcze raz wszystkim dziękuję za przybycie, wszystkim, którzy nam pomogli, wszystkim, którzy wsparli nas to dzisiejsze święto i zapraszam do krótkiego ochrzczenia, a później do prezentacji auta.
Moi drodzy, piękne padały tutaj słowa. Ja chciałem tylko podkreślić, że ten nowy sprzęt, przebudowana i wyremontowana strażnica to też miejsce, w którym są ci, którzy prezentują właśnie taki wysoki poziom. No jakże najlepsi strażacy mogliby jeździć słabym sprzętem czy mieć słabe lokum? To dopiero wtedy wszystko jest na swoim miejscu i tak jak należy. Moi drodzy, prośmy teraz przez błogosławieństwo świętego Floriana, by Pan Bóg pobłogosławił ten nowy pojazd i tych, którzy będą się nimi posługiwać. Boże, który swoją mocą, mocą swego słowa stwarzasz cały wszechświat i dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem oraz moc doskonalenia świata według zamysłów Tej woli. Spraw, aby ten pojazd, dzieło Twojej pracy ludzkiej, dzięki Twemu błogosławieństwu służył dla dobra i bezpieczeństwa człowieka, jego pracy, jego podróży w każdej chwili i czasie.
Za wstawiennictwem świętego Floriana ustrzeż, Panie, wszystkich, którzy będą korzystali z tego pojazdu, od wszelkich nieszczęść duszy i ciała, aby bezpiecznie mogli dojechać do wyznaczonego celu. Niech ten pojazd będzie błogosławiony dla Twojej chwały i dla pożytku ludzkiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Spokojnie, zasięg jest duży.
No ja już, ja już swoim będę towarzyszył, będę towarzyszył.
Szyby korkiem nie wybij.